Witam Was. Słuchajcie, w kolejnym odcinku dotyczącym Magic LEDów. Była mała przerwa, ale po powrocie w końcu, słuchajcie, będziemy mogli się zająć czym? Tym, co tygrysy lubią najbardziej, a zatem pierwszymi naszymi efektami, jeśli chodzi o to, co będzie się działo na naszych paskach LEDowych. Czy dzisiaj, albo czy w ogóle dojdziemy do jakiejś animacji na wyświetlaczach wielkich? Nie wiem. Ja bym chciał Wam zasygnalizować, pokazać, jak to się robi, jakimi drogami można dochodzić dalej. Wiecie, to nie jest tak, żeby, żebyśmy w oparciu o ten kurs zbudowali jakiś gotowy sterownik do Magic LEDów, który zastąpi nam chińskie urządzenia. Nie! Każdy dostanie takiego bodźca, po którym będzie mógł już tworzyć swoje własne sterowniki. Dobra, zanim jednak przejdziemy do tych e, efektów, to dzisiaj, jak obiecałem w poprzednim odcinku, omówimy sobie różnicę, różnicę, jaka występuje w takiej wstawce assemblerowej, bo to jest bardzo istotne, jeśli będziemy chcieli zmienić kwarca. Popularnie mówię kwarca, chodzi o rezonator kwarcowy, prawda? Normalnie testujemy sobie na zestawie A T B, jak widać w tle, z modułem A T B Shield M sto dwadzieścia osiem i w zestawie A T B, jak wiecie, mamy też domyślnie kwarc jedenaście zero pięć dziewięć dwa i w oparciu o ten kwarc ostatnio robiliśmy wszystkie przykłady. Ale jak mówię, bardzo ważne jest, żebyśmy nieraz sięgnęli po wyższe taktowanie, o wiele wyższe, kiedy się okaże, że będziemy potrzebowali wykonywać coraz to szybsze e, efekty jakiejś animacji, prawda? Przy kwarcu jedenaście zero pięć dziewięć dwa to już nie będzie takie proste. Nawet te proste animacje na pojedynczym pasku L E D. Zobaczycie, że to się w pewnym momencie różni. Będzie nam potrzeba więcej czasu pomiędzy tym przesyłaniem danych do paska L E D, prawda? E, czyli na co? Na operację na buforze pamięci. I teraz zobaczcie, z tyłu plansza, e, e, jak wyglądała wstawka assemblerowa przy naszych jedenastu megahercach. Mówię w uproszczeniu jedenaście megaherców, bo wiecie dobrze, że chodzi mi o co? O kwarc jedenaście przecinek zero pięć dziewięć dwa megaherca, tak? I zobaczcie, tak to wyglądało. I są takie trzy punkty. Ja Wam już pod koniec poradnika jakby pokazywałem w Eclipsie na kodzie źródłowym fizycznie, gdzie są miejsca, w których trzeba ewentualnie zmieniać opóźnienia w zależności od kwarca. Mówiłem, żebyście sobie popróbowali. Nie wiem, czy próbowaliście. Wiecie, to nie jest takie też proste, bo ja mam pod ręką oscyloskop i zobaczcie, tak wygląda oscylogram dla tych jedenastu megaherców. Widzicie? Też w tle mam nadzieję, że widać tutaj.
ten oscylogram. Jak można zauważyć, podstawę czasu mamy dwieście nanosekund, a zatem łatwo obliczyć, że tutaj ten impuls zera, gdzie początek impulsu jest krótszy, zajmuje około tysiąc dwieście z groszem nanosekund i impuls jedynki po prawej, gdzie początek jest dłuższy, zajmuje ten początek już osiemset nanosekund, a nie czterysta, tak jak w zerze, i, ale również jego długość jest około tysiąc dwieście z groszem nanosekund. Zgadza się? No i teraz zobaczcie, wracamy do kodu wstawki assemblerowej dla jedenastu megaherców. Jak mówię, widzicie te na niebiesko podkreślone w tle tutaj trzy charakterystyczne punkty. I teraz E, uwaga, musimy co, jeśli zwiększamy kwarc, a weźmy sobie pod uwagę na razie skrajny, dużo większy, żeby zobaczyć te różnice bardzo istotne. dwadzieścia megaherców kwarc, prawda? I zobaczcie teraz, uwaga, tada, podmieniamy. W tle widać już teraz, gdzie się zmieniło. Na czerwono zaznaczyłem te miejsca, gdzie musiałem dodać opóźnienia. Są to po prostu skoki w to samo miejsce, ale zabierają odpowiednią, potrzebną nam ilość cykli zegara, żeby znowu spowodować, że te długości impulsów będą takie same. I zobaczcie na oscylogram teraz, proszę bardzo, widzicie na oscylogramie nieznacznie może się różnią. Tu spróbuję jakoś tak pokazać jeden pod drugim. Zobaczcie, że tam nieznacznie się różnią. No wiadomo, jak mówiłem, to nie jest takie proste, żeby w tym assemblerze wycyrklować co do, słuchajcie, jednej czy do dziesięciu nanosekund. Ale plus minus pięćdziesiąt możemy sobie spokojnie zadziałać, bo to się mieści w granicach tolerancji tych, yy, tych, tychże układów. I teraz zobaczcie jeszcze raz ten kod. Yy, zaznaczyłem specjalnie, co było w wstawce, gdzie było jedenaście megaherców, a co jest teraz na czerwono, jeszcze raz powtarzam, dla dwudziestu megaherców. I podobnie trzeba byłoby robić dla tych pośrednich prędkości, na przykład dla kwarca osiemnaście czterysta trzydzieści dwa, dla szesnaście megaherców, dla czternaście megaherców tam z groszem, dla dwanaście megaherców ewentualnie, czy też dla jeszcze szybszego dwadzieścia cztery megaherce. Tylko teraz wiecie, jak to testować? No, na oko niestety tutaj się nie... Znaczy można próbować na oko, ale wiecie, to mogą być długie testy i ciężko będzie zobaczyć. Tu raczej przydałby się oscyloskop i to w miarę dobry oscyloskop, że ja taki posiadam, to zobaczycie, że w kodzie specjalnie napisałem króciutką funkcyjkę, procedurkę, taki debug test, który pozwala cały czas co jedną milisekundę wysyłać dane do jednej diody, po to, żebyśmy mogli sobie na oscyloskopie dokalibrować, gdyby ktoś chciał się sam pobawić albo jeszcze dla jakiejś innej częstotliwości, której ja nie omówiłem. Przy czym Słuchajcie, zauważy, pewnie zauważacie, że w porównaniu do poprzedniego odcinka w tym kodzie dla jedenastu megaherców tam się nawet może troszeczkę zmieniło, jeśli chodzi o to opóźnienia w porównaniu do tego, co dzisiaj pokazuję tutaj z tyłu na tych planszach. Dla dwudziestu megaherców nie widzieliście. Wiecie co, ja to jeszcze z wami robię, ja to jeszcze testuję. Generalnie koniec końców to się troszeczkę zmienia i może tak naprawdę dopiero w ostatnim cyklu, w ostatnim poradniku z tego cyklu postaram się zawrzeć taką jakby bibliotekę, która będzie już zawierała ostatecznie dobre te wstawki assemblerowe i to dla każdej częstotliwości. Dla każdej częstotliwości spośród tych kilku, które wymieniłem. Ale w związku z tym już teraz polecam Tobie, jeśli jesteś też, jeśli też jesteś początkujący, zaopatrz się w taki szereg, słuchaj, kwarców. Naprawdę tu nie ma co oszczędzać, po dwa kwarce co najmniej trzeba wziąć takie. Dobra, słuchajcie, to by było tyle tytułem wstępu do tego poradnika. Myślę, że to jest bardzo ważne, bo zobaczyliście różne wstawki assemblerowe dla różnych częstotliwości wstępnie. Dalej dzisiaj sobie działamy na jedenastu megahercach i dzisiejszym celem naszym będzie uzyskanie takich efektów, jakie tu widzicie w tle, które pływają. Ja to nazwałem sobie efekt groszków kolorowych, takich dziecinnych, prawda? Czyli na przemian włączających się prawie że losowo diod kolorowych co jakiś czas, przy czym tempo będzie można sobie zmieniać, czy też jakichś, jakichś przelatujących pasków. No to też bywają bardzo fajne efekty i od czegoś trzeba zacząć. Później w kolejnych odcinkach przejdziemy sobie do rysowania gradientów i kolejnych fajnych efektów, ewentualnie łączenia kilku buforów, żeby zobaczyć, co ciekawego można robić. Ale to już będą jakby kolejne informacje, bo tak jak mówię, nie od razu wszystko, bo byśmy dostali kręcioła. A zatem teraz, słuchajcie, przenosimy się jak zwykle do czego? Do naszego kochanego Eclipsika. Siadamy, piszemy kod i zobaczycie, od czego przede wszystkim warto budować podstawowe funkcje. Tak? Jakie podstawowe funkcje sobie na, narysować? Bo wiecie co? Tu jeszcze przypomnę ważną rzecz, bo wiele osób na forach później pyta, a co to znaczy to buforowanie wyświetlaczy? Bo wiecie co? To nieistotne, czy to dotyczy L C D K alfanumerycznego, czy to dotyczy wyświetlacza matrycowego, czy to dotyczy Magic L E Dów. Buforowanie to oznacza to, o czym tu mówię, słuchajcie, żeby zrobić bufor w pamięci RAM, ten bufor tylko raz wyrzucamy na zewnątrz, czy to w przerwaniu, czy to ręcznie. Następnie my wszystkie operacje wykonujemy na tym buforze. Tymczasem wielu z Was popełnia ten błąd, no ostatnio nawet na naszym forum, no sporo jest takich pytań, tak, gdzie Wy próbujecie jakby, wiecie, pisać procedury, które od razu wypychają coś do tych wyświetlaczy, od razu wypychają dane do Magic L E Dów i przez to się, jak to mówię, zakałapućkacie często. Dobra, kończę marudzić, popatrzymy sobie na żywo, jak to działa, a zatem, jak to działa, a zatem nurkuję do Eclipse'a. Za chwilkę się pojawiam, pa pa.